Każde zajęcia rozpoczynano od pomierzenia gotowych próbek betonu. Sprawdzano długość bazy i wilgotność względną. Wyniki zapisywano w tabelkach. Po pewnym czasie można było zaobserwować skurcz betonu, a beton nabierał wytrzymałości. Następnie przebadano wytrzymałość betonu na ściskanie. W specjalnych aparatach niszczących poddawano obciążeniu siłą ściskającą walcowe i sześcienne próbki betonu.
Następnie przebadano stal użytą do wykonania belki pod kątem wytrzymałości stali na rozciąganie. Po umieszczeniu pręta stalowego w maszynie zadawano próbce siłę rozciągającą, którą powoli zwiększano. Na monitorze wyświetlił się wykres naprężenie-wydłużenie. Można było zaobserwować, że przy początkowym wzroście siły rozciągającej wydłużenia były wprost proporcjonalne do naprężeń. Z chwilą osiągnięcia przez próbkę siły maksymalnej w pewnym miejscu próbki powstało przewężenie, co w końcu doprowadziło do zerwania.
Zadaniem projektowym było określenie siły, przy jakiej nastąpi zniszczenie dwóch belek, a następnie porównanie wyników z otrzymanymi doświadczalnie. Przygotowanie belki do badania rozpoczęło się od wykonania zbrojenia. Najpierw przygotowano strzemiona, które następnie zostały przymocowane do głównych prętów zbrojeniowych w założonych odległościach. Kolejnym etapem przygotowania belki do badania było wypełnienie formy betonem. Beton powstaje w wyniku wiązania i stwardnienia mieszanki betonowej. Mieszanka betonowa to mieszanina cementu, kruszywa, wody i ewentualnych dodatków i domieszek.
Aby beton nabrał płynnej konsystencji, rozrzedzono go za pomocą buławy, urządzenia służącego do zagęszczania masy betonowej w celu uzyskania przez nią jak największej spoistości i jednorodności. Wibracja betonu następuje poprzez zanurzenie buławy w głąb betonu. Przyjmuje się, że obszar skutecznie zagęszczonego betonu jest równy piętnastu średnicom buławy.
Za pomocą specjalnego przyrządu można było zobaczyć zbrojenie zalanej belki. Na ekranie można było zaobserwować, czy zbrojenie zostało wykonane prawidłowo. Przed przystąpieniem do niszczenia belki należało przykleić repery, które pozwalały na badanie odkształceń po przyłożeniu siły. Ostatnim etapem badania było stopniowe obciążenie belki zadaną siłą, prowadzące ostatecznie do jej zniszczenia. Przy kolejnych etapach przykładania obciążenia powstawały rysy. Szerokość rozwarcia i długość rys zwiększała się wraz ze zwiększającym się obciążeniem.
Po porównaniu wyników doświadczenia z wcześniej wykonanymi obliczeniami okazało się, że belka zniszczyła się zgodnie z założeniami. Wszystkie obliczenia zostały zawarte w papierowej formie projektu.